Oferta finansowania wspierającego zrównoważone inwestycje w B G K polega na wsparciu inwestycji, które spełniają kryteria zrównoważonego rozwoju. W ramach tej oferty wspieramy szesnaście rodzajów inwestycji, typu inwestycje w pojazdy transportu miejskiego, w sieć wodno-kanalizacyjną, czy też w pojazdy do zbiórki i segregacji odpadów niebezpiecznych, a także inwestycje w budowę i instalację paneli fotowoltaicznych. Jest to kontynuacja tak naprawdę działań w zakresu E S G, które są ściśle wpisane w strategię Banku Gospodarstwa Krajowego. Oferta ta skierowana jest do firm, które chcą realizować właśnie inwestycje wpisujące się w kryteria wynikające z taksonomii Unii Europejskiej. W ramach tego mamy określonych szesnaście typów inwestycji. I tutaj podeszliśmy do tego w ten sposób, że wymagamy spełnienia tylko jednego kryterium technicznego, co tak naprawdę pozwala na dostęp do tej oferty dla bardzo szerokiego spektrum firm. To znaczy również dla takich, dla których zagadnienia wynikające z taksonomii są dopiero na początku rozpoznawania. Wystarczy właśnie spełnienie jednego wyznaczonego przez nas czynnika i jesteśmy w stanie właśnie zaakceptować inwestycję, która wspiera po prostu zrównoważony rozwój i wpisuje się w dany zasób wynikający z taksonomii Unii Europejskiej. Klient banku, korzystając z naszej oferty finansowania zrównoważonego, odnosi korzyści poprzez niższe koszty finansowania. W ramach tej oferty może skorzystać z kredytu inwestycyjnego oraz z kredytu obrotowego na V A T połączonego właśnie z tą inwestycją. Dzięki temu, że będzie zakwalifikowany do oferty, będzie miał nie tylko zero prowizji za udzielenie kredytu, ale również obniżoną marżę kredytu. Dodatkowo w ramach tych produktów, czyli skorzystania z naszej oferty specjalnej, będzie miał obniżoną stawkę dotyczącą opłat za prowadzenie rachunków bieżących, czy też będzie miał korzystniejsze koszty dotyczące realizacji przelewów w naszym banku.